Hej, hej, z tej strony Oliwia i dzisiaj zapraszam Cię już na trzecią część serii Banished. Jeśli oglądałeś poprzedni odcinek, no to zapewne wiesz, że mamy już szkołę i 9 studentów. I mamy już też blacksmitha i produkujemy własne narzędzia. W tym odcinku chciałabym się skupić na rozbudowie naszej produkcji żywności, bo obawiam się, że ona będzie spadała. Z tego co pamiętam, ostatnio było jakieś 2000, już mamy 1200, więc zdecydowanie ta ilość spada. Musimy postawić jakieś nowe budynki bądź uprawy, a że właśnie kończy się zima, trwa zima, to może na wiosnę już posadzimy jakieś właśnie warzywa. Myślę, że pierwsze pole postawię tutaj. I pamiętam, że jak taka najlepsza wielkość to jest 11 na 11. No i tak, co my tu mamy? Mamy dynię, no to będzie dynia. Przypiszę od razu dwie dodatkowe osoby. Chyba mi się tutaj jedna przypisała. Tak, tu jest jedna, tu jest jedna i tu jest jedna. W sumie może być. Myślę, że może być. Potrzebujemy 7 farmerów. Jako że jeszcze wiosny nie ma i nie zaczęli sadzić, to dobra, niech tak będzie. Może akurat ktoś tam podrośnie w międzyczasie, a jak nie, to wyślę kilka osób dodatkowych na to pole, bo mi na nim zależy. Bo jak nam zacznie spadać drastycznie ilość jedzenia, to będzie źle. Bardzo źle. Tego na pewno bym nie chciała. Jak cała reszta. Drewno jest, to jest. Wszystkiego na razie mamy, także tutaj raczej się nie martwię. Szczęście i zdrowie też jest spoko. Także to jedzenie. No i czekamy na pracowników przede wszystkim. Na studentów, żeby wyszli ze szkoły w końcu. Jest już późna zima. Widać, że już trawa się zieleni, więc niedługo zaczniemy sadzić. Też chciałabym wybudować jakieś kolejne domy. Na razie właśnie nie ma kto mi pracować na ten moment. Muszę poczekać. Ale tak, tutaj już zaczęli sadzić drzewa i na jednym, i na drugim polu. Im szybciej, tym lepiej, bo trochę im zajmie wyrośnięcie. Tutaj no czekamy, czekamy jeszcze. No już jest w sumie wczesna wiosna, to ktoś mógłby tutaj przyjść. I myślę w sumie, że może fishermanów ściągnę. A nawet myślę, że teraz mogę blacksmitha i Taylora, bo aż tak bardzo ich nie potrzebujemy. I dołożę farmerów. I tutaj niech będzie jeden, tutaj niech będzie jeden, a reszta tutaj. 3 na 3.
O, i mam kolejną dostępną osobę, to myślę, że już zacznę budować kolejny dom. No jedzenie spada zdecydowanie, już było tylko 1000. Coś tam dołożyli, ale tutaj obawiam się, że ono będzie spadać właśnie. Ale jak mamy pole, no to damy radę. Zobaczymy, kto tu się wprowadzi teraz. Czy jacyś studenci? To już 17 lat, on chyba teraz będzie kończył szkołę. 18, tak, 18 już się nie uczy, więc 18-latkowie już są dorosłymi. Gotowi do pracy już są wtedy. Także no, mamy tu jakieś kilka osób, jest potencjał. O. Dynie są. Tutaj wszystkie materiały już mamy. Trzeba tylko to wybudować. Dobra, to jednego budowniczego. Widzę, że kolejna dostępna osoba. Nie wiem na razie. Niech może będzie taka jeden taki robotnik. Się przyda. Zobaczymy, kto tu się wprowadzi. Jak coś, to zaraz zbuduję kolejny. W sumie już niech tutaj kumulują. O, ile mamy osób? Mamy 4 kolejne osoby. Fajnie, to ja bym tutaj dorzuciła po jednej. 1 na 2, 1 na 2. No i ich musi być teraz 7. I tak, kto tu? Tak, 17-18 lat. To tacy świeżo po szkole. To tak, jak najbardziej możemy kolejny budować dom, ale więcej na razie nie będę budować. O co chodzi? Właśnie, jedzenie. I widzicie, nagle jest 0. Z 1000. Także ja nawet spauzuję ten dom, bo nie damy rady. Nie damy rady. Dobrze, że to jedno pole powstało jeszcze teraz. Że zdążyliśmy zasadzić. Coś tam będzie. Ale tak, w takiej sytuacji, jak mamy tak ciężko, to ja postawię kolejnego zbieracza tutaj w lesie. Bym chciała drogę, ale na pewno jej nie mogę jeszcze postawić. No, jak wyłączyłam Blacksmitha i Taylora, to przynajmniej trochę skór nam się znowu zbierze.
No ja wiem, że jedzenia nie ma. Ale będzie. Tego trochę będzie. Zobaczę, jak ten rok, czy będzie ciężko nadal po postawieniu pola i jeszcze dodatkowego gatherera. Jak będzie ciężko, to zrobię kolejne pola. Może huntera tutaj kolejnego też postawię, żeby było tak jak tu. Chyba to będzie dobry pomysł. On nam i trochę mięsa, i skóry jeszcze zdobędzie w ten sposób. O. I tak, wy wyczyśćcie mi tutaj miejsce na drogę. Czy już jest? Chyba nic mi się nie zaznaczyło, to znaczy, że jest tu miejsce. Aha. Tutaj po prostu jest górka. I nie damy rady poprowadzić przez te drogi. No dobra. Trudno, to się tam przeskoczą przez tą górkę, a droga będzie dotąd. I dotąd. Jak tam? Jeszcze cały czas brakuje. No to czekamy. Tutaj już zbierają. Fajnie. Zobaczymy, ile tego produkują. No pewnie z 1000, jak jest połowa. 428. Około 1000 będzie. No to zawsze coś. Zawsze coś. Chyba zdecyduję się na przyszły rok na kolejne pola. Tak myślę. Tutaj nie wiem jeszcze, ile trzeba będzie czekać. Na razie nic z tego nie mamy, tylko pracowników tracimy. Drewna mamy full na opał, ale chyba zwiększę limit do 300, bo mamy teraz więcej ludzi i ono może szybciej schodzić. Także nie ma co czekać, dużo mamy drewna, niech tnie. No i tutaj zdążymy przed zimą wyzbierać wszystko, więc ta ilość pracowników jest idealna. No czasem jesienią zaczyna padać śnieg i wtedy tracimy, ale na razie się nie zapowiada. Jak tam? Już mamy surowce. No i co? Jest zima. Późna jesień, ale spadł śnieg. No i zdążyliśmy wyzbierać wszystko. Jest super. To mi się bardzo podoba. Chyba przywrócę Taylora w tym momencie i Blacksmitha też. Niech produkują, bo mamy ludzi, a ci farmerzy, którzy tutaj byli w lecie, to teraz mogą się zająć wszystkim innym.
Możemy dołożyć też tutaj tego jednego budowniczego. I tak, tutaj już kończą. Niech szybko kończą. No tutaj teraz nasza czwórka z tamtego budynku podzieliła się i dwie osoby poszły tutaj do pracy, a dwie tam zostały. Będę chciała tutaj oczywiście dołożyć jeszcze te cztery osoby kolejne. Ale musimy czekać na ludzi. Jak budowniczy wybudują ten budynek, to od razu dołożę tutaj pracowników. Jedzenia 500. Nie jest za dużo, ale zawsze jest. Chociaż coś jest. No i co? Kończymy tego huntera? Jest. No i tutaj jeden przyszedł. Ja tak. Tych ściągnę budowniczych, dołożę tutaj. To jest najważniejsze miejsce. Niech oni tutaj będą po 3 osoby w każdym. Hunterów bym chciała chociaż 4, żeby było po 2. No ale nic na razie nie zrobię, chyba że jednego farmera ściągnę. Albo poczekam na kolejną osobę. A poczekam. Farmerzy są potrzebni. No i co dalej? Dalej nie będziemy mieć owoców w tym sezonie. Zobaczymy. Tutaj już sadzą. Świetnie. No, wzrasta nam ilość jedzenia. W dobrym momencie zareagowałam. Rybek 700. Mięsa ile? 1000. I tutaj oczywiście najlepiej. Tak, Taylor i tak nie ma z czego robić tych ubrań, to ja jednego Taylora ściągnę. Tego jednego. I dołożę go do hunterów. No. A ty na razie nie pracuj. No, foresterów na razie nie buduję, bo jeszcze mamy trochę tutaj drzewa dookoła do wycinki, także nam się nie spieszy. Tutaj wszystko działa jak należy. I czy to jest moment, w którym mogę budować kolejne domy? To zależy od jedzenia trochę. Troszkę nam się podniósł stan, tym bardziej, że teraz jak zbierzemy kolejne jedzenie, to będzie go więcej i więcej. Tutaj nam jeszcze się nic nie rodzi.
Żebym chciała poczekać na te dwa sady. Bo tutaj już mamy wszystkie surowce, tylko wystarczy go wybudować. Tak, tutaj już dwie osoby nam wpadły, to można dołożyć budowniczego i ja chyba już tutaj dam play, bo też nie chcę być w takim momencie, że wszyscy już będą za starzy, żeby nam się rodziły dzieci, więc <clears throat> muszę jak najszybciej budować domy, żeby się młodzi wyprowadzali. No, bo tutaj już jest dużo dorosłych osób, które by mogły się wyprowadzić w każdym domu. Więc jeśli będziemy ustabilizowani z jedzeniem, to jak najbardziej można tych domów budować, bo jest komu mieszkać. Z pewnością. No, tu kolejne dwie osoby. No, tak, wzrosła nam ta ilość. Zdecyduję się na jeszcze jeden dom, ale tutaj trzeba być ostrożnym. Drewno nam się kończy, tak, kolejna rzecz, także już można tutaj zbierać drewno. Tu niech jeszcze wycinają. Tu niech wszystko wycinają. Jaki obszar? A, czyli tu jeszcze możemy kawałek wyciąć też. No. Także zaraz drewno będzie. Kamień jeszcze jest. Żelazo jeszcze jest na nasze potrzeby. No, jedzenia teraz mamy dużo, jak jeszcze zebrali te dynie. Dobrze, tutaj też kolejne osoby się wprowadziły. Tutaj jeszcze nic. Mamy cały czas 0%, czyli to zobaczymy może przyszły sezon. Kolejny dom? Dawaj, kolejny. Ilu studentów? 10. Cały czas tutaj przybywają ludzie. No i rodzą się dzieci. Wygląda to całkiem nieźle. Nie powinniśmy mieć problemu. 2000 jedzenia. Drewno jest już. Na razie jeden woodcutter sobie radzi z tą ilością mieszkańców i domów. No, wszędzie się rodzą dzieci, o to chodziło mi. Na razie tutaj na tych 4 domach skończę. Co by tu dalej? Już mamy 5 kolejnych osób. No to wy róbcie jedzonko.
Farmerów mamy wszystkich. To niech zbierają. I niech hancą. I na razie tyle. Będę myślała powoli już o wybudowaniu marketu. Albo o kumulowaniu sobie już kamienia pod kątem tutaj rozbudowy miasteczka i chciałabym kolejne domki robić już właśnie z kamienia, nie z drewna. Zacznę sobie zbierać te wszystkie zasoby tutaj dostępne. Kumulować pod budowę właśnie w dalszym ciągu wioski. Tej kamiennej części, którą bym chciała już zacząć robić. Co mamy? Że to jest pełne. O, no to tutaj gdzieś pasuje kolejne wybudować. Okej. C w takim razie. Czy market? Bo jak postawimy market, to też pozbędziemy się części rzeczy. Stąd. Z drugiej strony, jakbym tutaj dała barna, to oni by mieli bliżej. Może postawię go. Ten budynek. Tak gdzieś tu bardziej. No. Niech będzie. A, play. Niech będzie, budujcie. Drugi budowniczy. Bo tutaj zaraz nam ludzie będą zostawiać przed drzwiami. A nie, już troszeczkę się opróżniło. Stawię tutaj już Taylora. Niech działa. Czekamy tutaj na to. Na ten spichlerz. Czy było tutaj narzędzie do wyrównania terenu? Chyba nie. No, spichlerz w końcu gotowy. Wolni ludzie mogą zbierać tutaj kamień. Mogą zbierać żelazo. Budowniczych już nie potrzebujemy. Ale w sumie jak teraz nam wzrasta ta ilość jedzenia, to chyba postawię kolejne domy, dwa.
Szkoła nie jest pełna, więc nie ma co się martwić. Mamy pełny skład zapasów. Tutaj prawie pełny. Kolejny pewnie gdzieś tu powstanie. Może już, bo oni tutaj zbierają. Może by się przydał tutaj koło tego spichlerza. Przydałby się, oczywiście. Tu możecie kłaść. Stuwa. Jak tak dobrze wam idzie, to ja bym podniosła limity. Bo jest dużo materiałów. Tak, jest po 200 jest. A im więcej, tym lepiej. Tu macie jakieś kamienie, to zbierajcie. Chyba tyle. I jeśli jest jakieś żelazo, to zbierajcie. Nie krępujcie się. O, mamy sporo już dostępnych osób. No, w tym roku jeszcze nie postawiłam kolejnego pola, ale już na przyszły postawię, bo mam sporo osób. Nie ma się co martwić. Chyba postawię teraz kopalnię, żeby wydobywać węgiel. Tak, ta kopalnia musi gdzieś tu stać i zrobię ją tak. I doprowadzę drogę. Będziemy robić lepsze narzędzia. Dzięki temu, dzięki tej kopalni stalowe. Dużo tutaj kamienia poszło, ale się nie przejmuję, mam jeszcze 200. Drewnem trochę gorzej, bo teraz będzie go coraz mniej. Także albo robię forestera, albo wycinam lasy. Może tutaj wytnę ten teren. Jak się tutaj dostaną, mam nadzieję. Wszystko, wszystko niech wycinają, jak leci stąd.
Stąd. No i tak. Chcę tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć na razie. I co? Im też pasowałoby zrobić tutaj składzik. Nie ma problemu. A coś takiego na razie. No już prawie 4000 jedzenia. Także jest w porządku. Wyżywimy wszystkich. No, teraz tak ta gra troszkę przyspieszyła. Zaczęło nam się coraz więcej dzieci rodzić. Aha, jest wiosna, to ja teraz stawiam kolejne szybko pole. Nie ma na co czekać. Tutaj obok. Zmieścimy jedno. I na razie tyle. Na razie niech to robią. Może zdążymy. Jak nie, to trudno. Tragedii nie ma. To wolny niech tutaj działa teraz. No, chyba nie zdążymy. Już zaczęli. Ale i tak dam. Niech robią. Niech, może przynajmniej pół zdążą zebrać. Zawsze to coś, skoro mamy ludzi dostępnych. Kolejnym krokiem będzie wybudowanie marketu. Myślę, że już postawię tutaj zarys tego, co bym chciała. A, tak naprawdę to jest trading post. Market to jest taki na lądzie, który służy tylko naszej wiosce, wymianie między ludźmi z naszej wioski, a trading post to możemy kupować i wymieniać się surowcami z innymi wioskami, kupcami z innych miejsc. Także tutaj postawię ten budynek, jakbym go chciała. No jakoś tak. I drogę. No. I powoli mogą tutaj zbierać surowce, jak będą dostępni ludzie, robotnicy. A na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Koniecznie daj znać, czy się podobało. Zostaw swoje sugestie w komentarzu. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!